Micheal? Ciekawe, co powiedzą, ja pierdzielę, nie? Siemano mordy, ja jestem Najster, a dzisiaj zagramy sobie w GTA 5. A w tym odcinku zobaczymy, co jeśli Trevor spotka się z Michaelem po strzelaninie na cmentarzu. Zobaczymy, co się stanie, co powie na to gra i co powie oczywiście Trevor do Michaela, jak i Micheal do Trevora. Zobaczymy. Mordeczki, zapraszam was na mojego fanpage'a na Facebooku, który nazywa się Najster Games. Link macie w opisie, a także w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Wbijamy 10 tysięcy follow, a na 10 tysięcy follow pokazuję twarz, więc naprawdę macie tutaj sporą motywację, żeby wbić na fanpage Najster Games, na mojego Facebooka, zostawić tam followa, polubić po prostu live'y, <laughs> transmisje z live'ów, powtórki oczywiście. Kto nie ma Facebooka, no to zakładajcie Facebooka, to są 3 minuty roboty, a naprawdę wtedy można oglądać live'y i tak dalej i można być ze wszystkim na bieżąco. Więc wszystkim wam polecam wbić na fanpage Najster Games, link w opisie, a także w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Okej, dobra, to teraz będziemy musieli na początek spróbować zrobić tak, że pojedziemy prawdopodobnie do domu Michaela i będziemy tam obok tego domu czekać jako Trevor i przyjdziemy jako Micheal wtedy. Zobaczymy, co się stanie. Kurczę, jestem naprawdę ciekawy, co powiedzą, gdy się spotkają, nie? To jest naprawdę dosyć ciekawe. Czy w ogóle gra przewidziała tak coś, że gracz spróbuje spotkać tych dwóch oto panów ze sobą? No ciekawe, naprawdę, jestem naprawdę bardzo ciekawy. Mordeczki, jeżeli chcecie kolejny odcinek z GTA 5, zostawcie pod tym odcinkiem 2000 łapek w górę. Piszcie komentarze, komentarze pomagają tam w statystykach i tak dalej. Więc piszcie komentarze, subskrybujcie kanał, wbijamy 100 tysięcy subów. Kto nie dał suba, no to fajnie, gdyby zostawił teraz suba. No i wbijamy oczywiście na fanpage Najster Games. Wbijamy tam 10 tysięcy follow, a na 10 tysięcy follow pokazuję twarz, więc to jest naprawdę spora motywacja dla was. A na pewno dużo osób ma Facebooka. Okej, no to teraz zostawimy tutaj Trevora. Czy są otwarte tutaj drzwi? Nie ma. Ciekawe, czy ktoś jest teraz w środku. Włączmy wolną kamerę. Dobra, muzyka gra. Ale chyba nikogo nie ma. No nie ma nikogo, kurczę. A Amanda? Amandy też nie ma. A co to jest? Co? To nieźle, nie wiem, co to jest. Tego chyba wcześniej nie było, nie? Ciekawe. Nawet tej sprzątaczki nie ma. To co, nikogo teraz nie ma? Musimy po prostu kontynuować fabułę. Ogólnie na live'ach przechodzimy całe GTA 5. Już przechodzimy fabułę. Więc naprawdę jest zarąbiście. Na live'ach przeszliśmy całe GTA 5 chyba w miesiąc, 2 miesiące, <laughs> 3 miesiące, coś takiego. 3 miesiące przechodziliśmy GTA 5. No naprawdę to jest zarąbisty wynik. No ale ja tak często też live'ów nie robiłem wtedy, nie? Teraz to znacznie częściej robię te live'y. Naprawdę fajnie się przechodziło to GTA. 3 misje fabularne zostały do końca. I tam jeszcze poboczne i tak dalej, więc no. Spróbujmy wystawić te drzwi. O nie, to się wtedy tak wszystko zbuguje. Masakra. Zobaczcie to. <laughs> Ja pierdzielę, jak to wygląda. Idziemy do pokoju Tracy.
Jest to pokój Tracy? Okej, chyba jesteśmy w pokoju Tracy. Jak to wygląda wszystko? Wyszliśmy z pokoju? Chyba jeszcze nie. Spróbujmy wyjść z tego pokoju. O Jezu, będzie ciężko. Gdzie my teraz jesteśmy? To jest pokój Tracy. Dobra, schodzimy na dół. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dobra, nice. Niech to się naprawi. Tylko po prostu gdzieś tutaj Trevora zostawię, żeby nie uciekł za daleko, bo wiadomo, że oni sobie lubią gdzieś sobie pospacerować. Ja się teraz wcielam w Michaela. Dobra, i się teraz szybko przeteleportujmy tutaj, żeby nie tracić czasu. Okej. Ciekawe, co oni powiedzą, ja pierdzielę, nie mogę się doczekać normalnie. Ciekawe, czy Trevor tam stoi cały czas. Okej. Dobra, zmienię się w Trevora. Tutaj będę stał jako Micheal. Okej, stoi, dobra. Idziemy jako Trevor, ja pierdzielę. Stoi sobie Micheal. Ciekawe, co powiedzą, ja pierdzielę, nie?
T, we gotta talk this out.
Okej.
You know, it was a long time ago. You should really move on.
Ja pierdzielę.
You don't want a mansion, T. Come on. You want an excuse to do whatever the fuck you want. I see you again, I'll do whatever I want. Yeah, sure, bro. Take it easy.
Ja pierdzielę, no to się odblokował, można powiedzieć, ukryty dialog, nie? Ciekawe. Można coś powiedzieć jeszcze? Micheal sobie gdzieś idzie. Spróbujemy go tutaj pośledzić trochę. No, ukryty dialog moim zdaniem. Nie wiem, czy taki dialog możemy odblokować w jakimś innym momencie. Ciekawe, nie? Okej. Okej, teraz się po prostu respią te dialogi takie normalne już. Gdybyśmy tutaj przyprowadzili jeszcze Franklina, to by było dosyć ciekawe, naprawdę. To ja się wcielam szybko we Franklina. Okej. I cała trójka się spotka przed misją fabularną. No, będzie dosyć ciekawe, naprawdę. No, to jest naprawdę ciekawe, co się stanie, gdy cała trójka się spotka. Kurczę, to jest naprawdę bardzo ciekawe. Trevor sobie stoi, ale Micheal słynie z tego, że lubi sobie gdzieś odejść. Okej, cała trójka się spotyka.
Hey, man. Weird seeing you here. Hey, you want to get a drink?
A tutaj z Trevorem mogę tutaj porozmawiać?
Nah, man, I can't right now.
No problemo. See you soon.
Ej, co się dzieje? Oni tutaj udają obrażonych. Muszę się chyba wcielić w Trevora. Franklin też taki jakiś obrażony, nie? Na Trevora. Ja pierdzielę, co tu się dzieje w ogóle? Franklin w ogóle nic nie powiedział do Trevora. Trevor także nie powiedział nic do Franklina.
Can you please stop following me?
Micheal jeszcze tutaj coś mówi. To jest ciekawe, naprawdę.
You following me, brother?
Dobra, zmieńmy się jeszcze raz we Franklina. Ja pierdzielę, to jest naprawdę mega kozackie. Co tu się dzieje w ogóle? Okej, jest Trevor?
Bro, are you following me?
Okej, Trevor się odezwał. Myślałem, że też jest jakoś tutaj obrażony na Franklina. Chociaż tak tylko powiedział.
You gonna follow me to the can? Come on, Frank.
No to chyba nie jest aż taki obrażony na Franklina. Nie wiem chyba za co. Ale na Michaela no jest obrażony. I tak samo działa w drugą stronę.
Fuck off, Mikey!
You trying to creep me out, Michael.
No to nieźle. Cała trójka się spotkała. Cała trójka tutaj no dziwnie się zachowuje. Michael tutaj jest koleżeńsko nastawiony do Franklina, ale do Trevora no to nie za bardzo. Ja pierdzielę, naprawdę kozacki odcinek. Nie wiem, czy taki dialog odblokowuje się w dalszym etapie gry. Sprawdzimy to na live'ach. Naprawdę, no to było dosyć kozackie, że odblokowaliśmy taki ukryty dialog, można powiedzieć, między Michaelem a Trevorem. No mega. Mordeczki, jeżeli chcecie więcej odcinków z GTA 5, zostawcie pod tym odcinkiem 2000 łapek w górę, subskrybujcie kanał, wbijamy 100 tysięcy subów, a także wbijajcie na fanpage Najster Games, link w opisie, a także w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Wbijamy 10 tysięcy obserwacji i będzie naprawdę kozacko. Mordeczki, dziękuję, że oglądaliście, trzymajcie się, do następnego odcinka, na razie, cześć!